Czy pana jako prezesa Związku Banków Polskich w tym momencie bardziej absorbuje kwestia WIBOR-u i prób podważania WIBOR-u, czy też jeszcze sprawa kredytów frankowych?
Jedno i drugie jest krytycznie ważne na ten moment i nie chciałbym jakoś skalować ważności tych tematów. Jeden temat dotyczy jednak kwestii koniecznego systemowego rozwiązania kredytów frankowych z uwagi na to, że bez jakiegoś istotnego, istotnej zmiany na aktualnym, aktualnej mapie działań, która się sprowadza przede wszystkim do postępowań sądowych, nie będziemy w stanie wyjść z tego problemu jeszcze, jak szacujemy, dwanaście piętnaście lat. Z drugiej strony WIBOR to jednak kluczowy, referencyjny wskaźnik, wskaźnik na, na którym oparta jest wartość dziewięciu bilionów instrumentów finansowych, umów, obligacji i, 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 i tak naprawdę no, stanowi to wymiar przekraczający x razy budżet Polski. W związku z tym jedno i drugie zagadnienie równie ważne. Jeśli chodzi o kwestię WIBOR-u, no to tutaj mamy zmiany w zakresie ścieżki w mapie drogowej. Jak Państwo wiecie, będzie WIBOR z nami dłużej o trzy lata niż pierwotnie przewidywano, do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Mamy więcej czasu na to, żeby optymalnie wybrać dobry wskaźnik alternatywny, dlatego między innymi na ten moment konsultacje publiczne, które się rozpoczęły w zakresie wyboru docelowego alternatywnego wskaźnika, którym niekoniecznie może być WIRON, który już zaczął na razie marginalnie, ale, ale funkcjonować i który był do tej pory rekomendowany jako ten wskaźnik docelowy. Na wniosek Ministerstwa Finansów rozpoczęliśmy przegląd tego procesu wyboru alternatywnego wskaźnika po to, aby upewnić się, że znów produkcja dziesiątek, setek tysięcy umów i instrumentów finansowych opartych o wskaźnik, w tym obligacje Skarbu Państwa, będzie się opierać o wskaźnik dobry i optymalny.
No ale jeżeli miałoby się stać tak, że WIRON zniknie, to co będzie na przykład z bankiem I N G, który wszedł właśnie w te kredyty, zaoferował je zarówno konsumentom, jak i także innym podmiotom. I jeśli ten wskaźnik ma zniknąć, no to co go zastąpi? Albo czy może będzie tak, że ten WIRON jednak będzie równolegle funkcjonował?
Przede wszystkim rozporządzenie unijne o benchmarkach, tak zwany B M R, jasno definiuje, że każdy bank w tej chwili, uruchamiając nową produkcję, musi wprowadzać tak zwaną klauzulę awaryjną, która przewiduje, co stanie się w sytuacji, gdy wskaźnik istniejący w umowie przestanie być kwotowany. Te klauzule awaryjne w, W umowach wspomnianego banku wskazują na kurs średni Narodowego Banku Polskiego, więc tutaj nie ma żadnego zagrożenia dla funkcjonowania tych umów. Natomiast poza tym w istocie były to jakieś bardzo marginalne czy śladowe produkcje liczące, liczone wręcz w sztukach, więc na ten moment nie mamy w istocie jakiegoś istotniejszego problemu związanego z zastąpieniem WIRON-u funkcjonującego już w umowach. Czy WIRON będzie równolegle funkcjonował? Trudno mi na ten moment powiedzieć. Na ten moment trwają konsultacje publiczne, których wynik w postaci raportu Komitet Sterujący będzie rozpatrywał na początku lipca. Raczej wydaje mi się, że należałoby się spodziewać wyboru jednego docelowego wskaźnika, którym niekoniecznie może być WIRON. I to myślę, że jest ważna informacja, bo WIRON jest formalnie także objęty konsultacjami publicznymi. No, niemniej jednak sam przegląd wskazuje na to, że jest tutaj wola upewnienia się, czy, czy rzeczywiście ten wskaźnik jest docelowo optymalny, biorąc pod uwagę, że widzieliśmy już korektę tego wskaźnika, które wprawdzie nie miały specjalnego wpływu na funkcjonowanie zawartych umów kredytowych, bo były to przysłowiowe miejsca po przecinku, ale sam fakt, że te korekty wystąpiły, że konstrukcja tego wskaźnika odwołująca się między innymi do dużych przedsiębiorstw będzie miała takie cechy zawsze pewnego rodzaju błędów, jednak nie jest najlepszym prognostykiem dla funkcjonowania tego wskaźnika na całe lata.
Mhm. Podczas Europejskiego Kongresu Finansowego szereg debat jest poświęconych finansowaniu gospodarki. Mówi się o koniecznych wydatkach na obronność, na transformację gospodarczą, na wzmocnienie cyberbezpieczeństwa. No i padają pytania o to, czy sektor bankowy będzie w stanie tym wszystkim potrzebom sprostać. Jaka jest odpowiedź?
Sektor bankowy w Polsce jest zupełnie nieproporcjonalny do znaczenia gospodarki Polski w Unii Europejskiej, ponieważ mamy szóstą największą gospodarkę w Unii Europejskiej, a jeden z najmniejszych sektorów bankowych w Unii Europejskiej to sektor bankowy, który dodatkowo jest w fazie kurczenia się zamiast wzrostu. Pokazują to dane dotyczące aktywów sektora bankowego w relacji do P K B. Ponadto jest to sektor, który jest szalenie obciążony fiskalnie, parafiskalnie, także nadzwyczajnymi różnymi kosztami w postaci rezerw finansowych czy, czy kosztami takich nadzwyczajnych działań jak wakacje kredytowe, co powoduje, że tak zwana efektywna stopa opodatkowania w Polsce wynosi blisko sześćdziesiąt procent. Jest to, jest to absolutnie rekordowy poziom w Unii Europejskiej. W związku z tym, do czego zmierzam? Do tego, że bez koniecznych zmian w zakresie Nawet formuły obciążenia, już nawet nie chodzi o samą skalę obciążenia, ale formułę obciążenia, mam na myśli tutaj formułę podstawy opodatkowania bankowego, nie będziemy w stanie spełnić tej roli, którą, którą się pokłada w sektorze bankowym. A przypomnę, że sektor bankowy odpowiada za osiemdziesiąt procent finansowania gospodarki. Musimy zacząć od zmiany podstawy opodatkowania z aktywów na pasywa, jako taki warunek sine qua non zwiększenia się możliwości odbudowy kapitałów, zwiększenia się możliwości kredytowania gospodarki przez banki. Na ten moment, oczywiście tu są też inne czynniki, takie, że sami klienci, sami przedsiębiorcy nie są skłonni w tej chwili do inwestowania, że część z nich posiada jeszcze niemałe nadwyżki finansowe po, po tarczach covidowych. Środowisko wysokich stóp procentowych też nie jest najlepszym środowiskiem do inwestowania, ale pomijając te wszystkie towarzyszące, aczkolwiek ważne okoliczności, no tutaj sektor bankowy w kontekście możliwości zaangażowania się potrzebuje więcej kapitału. Te kapitały są przede wszystkim tworzone z zysków w polskich warunkach. Próżno szukać tutaj inwestorów zagranicznych w sytuacji, kiedy patrzą oni na te, ten wysoki poziom obciążenia sektora bankowego i patrzą oni na stopę zwrotu z aktywów, która jest rekordowo niska. Mhm. Dlatego jeżeli nie zbudujemy, nie będziemy w stanie odbudować kapitałów, które jednak wiążą, budują się w polskich warunkach głównie z zysków, to nie możemy w najbliższej perspektywie oczekiwać, że ten sektor będzie gotowy do sfinansowania tak dużych projektów jak transformacja energetyczna.